Dzień dobry, witam ponownie na kanale Blitz Mobilnie. Po małej przerwie chciałbym wrócić z bardzo ciekawą informacją, mianowicie wprowadzenie nowej linii czołgów do gry. Oczywiście od razu przechodzimy do sedna, czyli nowych czołgów, które odblokować będzie mógł każdy już niebawem. Ma być to kolejna linia w drzewku europejskim, ale tym razem swoją premierę mają mieć niszczyciele czołgów nacji włoskiej. Faktycznie jest to spora niespodzianka, bo żaden przeciek do tej pory nie wspominał o takich tankach, no ale jednak można było się spodziewać nowych TD-ków, bo ostatnia linia tego typu pojawiła się prawie 2,5 roku temu. Były nimi japońskie niszczyciele czołgów i ich recenzje znajdziecie również na moim kanale. Tak naprawdę na razie jeszcze niewiele wiadomo, oprócz tego, że mają pojawić się w grze. Nie znamy jeszcze przybliżonej daty ani dokładnej charakterystyki tych niszczarek, ale jeśli tylko pojawi się jakaś informacja, to w pierwszej kolejności znajdziecie ją na moim serwerze Discord dzięki uprzejmości Luny albo innego moderatora. Na razie WG potwierdziło jedynie, że mają być to 4 pojazdy, także gałąź nowych niszczycieli najprawdopodobniej będzie wychodzić od P43 bis. Jak wiadomo, deweloperzy mogą zmienić swoje plany co do ilości czołgów i ostatecznie może być ich więcej lub mniej. Polecam więc wstrzymać się jeszcze ze zbieraniem doświadczenia na tym czołgu średnim. Dokładnej, ani nawet przybliżonej daty wprowadzenia nowej linii jeszcze nie podano. Patrząc jednak na częstotliwość, z jaką robili to do tej pory, no to można bezpiecznie założyć, że będzie to październik albo jego okolice. Teraz mamy dopiero końcówkę lipca, więc przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać. Przed nami dopiero sierpień i za kilka dni będzie możliwość wykupienia nowej przepustki bojowej. Przypominam, że w sklepie AppGallery są stale niższe ceny w porównaniu do Google Play'a czy Steama, no a w dodatku będziemy mogli skorzystać z kuponów zniżkowych, które podlinkuję na początku sierpnia na moim Discordzie. Będzie możliwość wykupienia Battle Passa o 30% taniej. Dodatkowo warto zainstalować aplikację Centrum Gier, gdzie można zbierać punkty za każdy zakup w AppGallery, za co otrzymamy stosowne nagrody. Dla osób zainteresowanych apkę podlinkowałem w opisie filmu. Widać, że modele 3D nowych Włochów już są gotowe, no ale muszą przejść pozytywne testy deweloperów, a później społeczności. Zwykle właśnie to zajmuje najwięcej czasu. Tak jak wspominałem przed chwilą, o czołgach wiele powiedzieć jeszcze nie można, ale dużo mówi się o tym, że będą miały magazynek, a przynajmniej tier 10.
Czy będzie to magazynek zwykły czy z automatem, to jeszcze się okaże. Bardzo możliwe jednak, że będzie to wyglądało tak jak w przypadku włoskich czołgów średnich. Na tierze siódmym będziemy mogli odblokować czołg Semovente Controcarro Modello 1956. Tier 8 to Controcarro Modello 67, a na tierze 9 Controcarro 1 MK2. Linię zamykać ma Controcarro 3 Minotauro. Czołgi te zostały również zaprezentowane w WOT PC i jest to chyba pierwszy raz, gdzie w obu grach pracują jednocześnie nad tą samą linią pojazdów. No oczywiście nowe tanki będą miały zupełnie inne statystyki, ale jak najbardziej można się nimi sugerować w ogólnej ocenie mocnych i słabych stron. Czołgi mają wyróżniać się świetnym pancerzem i dobrym kątem opuszczania działa. Oprócz tego możemy liczyć na średnią mobilność oraz wspomniany magazynek. Działo będzie można obracać, ale nie obejdzie się bez ograniczenia tego obrotu, no i w zależności od czołgu możemy spodziewać się zakresu między 60 a 90 stopni. Dla porównania Grill 15 ma możliwość obrotu wieży w zakresie 100 stopni, co już wydaje się kiepskim wynikiem. Wszystko wskazuje na to, że nowi Włosi będą sobie świetnie radzić na polu bitwy, jednak przy tak dobrych parametrach spodziewam się, że ucierpi na pewno celność działa albo chociaż mobilność. Wszystkiego mieć nie można, także również tutaj będzie można dopatrzyć się takich czy innych słabości. Patrząc na sylwetkę nowych maszyn, można śmiało powiedzieć, że konstruktorzy brali przykład z niemieckiej i amerykańskiej myśli technicznej. Wieża do złudzenia przypomina tę w czołgu ciężkim Kampfpanzer 70, no a kadłub jak w większości Jankesów. Jeśli mówimy o pancerzu, to czołg zamykający linię będzie chyba najbardziej zbliżony do T-110E4. Jeśli Minotauro faktycznie będzie miał magazynek, to nie spodziewam się, że jego średnie uszkodzenia przekroczą 420. Bardzo mnie ciekawi jednak, jaki czas będzie ustalony na przeładowanie magazynka i na załadowanie kolejnych pocisków. Podejrzewam, że deweloperzy właśnie tutaj będą chcieli w jakiś sposób podkreślić wyjątkowość nowego drzewka. Osobiście cieszy mnie to, że będziemy mieć w grze nową linię niszczycieli i mam nadzieję, że będzie dobrze zbalansowana. Napisz koniecznie, co ty uważasz o nowej linii włoskich niszczarek i jakie inne czołgi powinni wprowadzić do gry twoim zdaniem. Na dziś to wszystko. Za aktywność w poprzednich filmach bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się i jak zwykle powodzenia na polu bitwy.